Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego noża od polskiej marki ZA-PAS, model SK V1. Zacznijmy od pochewki. Wykonana z czarnego kydeksu, bez żadnego motywu. 9 otworów daje możliwość przenoszenia noża na różne sposoby, na szyi lub na pasku, za pomocą załączonego klipsa. Można też wykorzystać systemy takie jak Tek-Lok czy Ulticlip. Otwór odpływowy. Długość całkowita 18 cm, długość głowni 8 cm, grubość głowni 2,9 mm, stal to 1.4116S, czyli wysokiej jakości niemiecka stal nierdzewna, hartowana pomiędzy 59 a 61 HRC, wykończenie w satynie, szlif prawie pełny płaski, na głowni nazwa firmy ZA-PAS i nazwa stali 1.4116S. Rękojeść wykonana z czarnego G10. Nóż leży bardzo dobrze. Mimo iż mam dużą dłoń, to obejmuje on całą rękojeść. Podsumowując, wcześniej nie mieliśmy w Polsce firm, które seryjnie produkowałyby niewielkie fiksy EDC. Tą lukę wypełniali makerzy, aż tu nagle mamy coś takiego. Mimo iż jest to nóż dedykowany myśliwym, bo jak sama nazwa wskazuje, służy on do skórowania, ja dostrzegłem w nim również fajnego polskiego seryjnie produkowanego necka i nóż do EDC. Cechuje go prosty, powiedziałbym nawet łagodny design. Ja jestem zachwycony, jako Polak naprawdę dumny z tego noża. Bardzo dobra stal nierdzewna, a z racji swojego przeznaczenia łatwo utrzymać go w czystości. Nie jest stworzony do hardkorowej roboty, do tego typu zadań marka ZA-PAS ma inne modele. SK V1 został stworzony typowo do cięcia. Lubię przygotowywać nim jedzenie i wykorzystywać do lekkich prac. Jeśli poszukujecie fajnego, polskiego, seryjnie produkowanego noża do EDC w dobrej cenie, to ZA-PAS SK V1 jest świetnym wyborem. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.